Witamy bardzo serdecznie wszystkich kibiców Zagłębia. Drużyna z Sosnowca po analizie badań na obecność przeciwciał od 9 maja ma zgodę na grupowe treningi. Jest ze mną środkowy pomocnik Tomasz Hołota. Tomku, bo ty wracasz do treningów po ciężkiej kontuzji kolana, której doznałeś jeszcze na zgrupowaniu w Chorwacji. Jak się aktualnie czujesz?
Zgadza się. No może nie była aż taka ciężka, bo naderwałem więzadło poboczne MCL przyśrodkowe drugiego stopnia, więc nie potrzebowałem operacji. Leczenie zachowawcze było zastosowane, więc ta przerwa dobrze mi zrobiła, powiedzmy, bo mogłem się wyleczyć całkowicie na 100% i teraz jestem już z drużyną. Treningi wznowiliśmy tydzień temu, ja potrzebuję tydzień to jakby roztrenowania, tydzień wstępu, żeby nic poważniejszego się nie stało i w poniedziałek już będę gotowy na 100% do treningu.
No właśnie, czyli teraz trenujesz jeszcze indywidualnie, nie w pełni z drużyną.
Zgadza się, jeszcze zajmują się mną fizjoterapeuci i trenerzy od przygotowania fizycznego, żeby nie powtórzyła się sytuacja po prostu z moim kolanem kontuzjowanym, coś gorszego żeby się nie zrobiło i zobaczymy.
Polski Związek Piłki Nożnej ogłosił dzisiaj ramowy terminarz rozgrywek. 12 kolejek w 2 miesiące, w zasadzie spotkania co kilka dni. Przed wami chyba dosyć ciężki okres.
Ciężki, ale mamy szeroką kadrę, chłopaki są, zasilili nas z rezerw, także jest dużo chłopaków, jest ambicja i chcemy trenować, trenujemy ciężko, musimy to teraz dobrze się przygotować i nadrobić ten czas stracony w tej kwarantannie, ale myślę, że będzie dobrze.
A co uważasz o aktualnym odmrażaniu rozgrywek i rozgrywaniu przede wszystkim spotkań przy pustych stadionach?
Na pewno będzie to jakiś mały dyskomfort przy pustych trybunach, aczkolwiek musimy się dostosować do sytuacji, jaka panuje i chcemy osiągnąć jak najlepszy wynik.
Czujecie już duży głód piłki? Brakuje wam tego systematycznego, regularnego grania?
Na pewno. Treningi pokazują i atmosfera w szatni, że każdy był głodny tego spotkania. Razem w grupie, tego najbardziej nam brakowało. Na początku zaczęliśmy treningi w grupach, a teraz już wszyscy razem trenujemy, także atmosfera jest super i zgrywamy się, opowiadamy żarty, jest super atmosfera i oby tak dalej. Mamy jeszcze trochę czasu, żeby się fajnie przygotować i oby było bez kontuzji i poprawić troszeczkę naszą grę i pozycję w tabeli.
Jasne, no właśnie. A jako drużyna jakie macie cele na te najbliższe miesiące?
Na najbliższe miesiące na pewno przepracować dobrze okres przygotowawczy bez kontuzji i przygotować się tak dobrze, żeby rozegrać te 12 meczy jak najlepiej i zdobyć wystarczającą ilość punktów do tych baraży, tak? O to nam chodzi.
A co uważasz o współpracy z nowym sztabem? Jak oceniasz trenera Krzysztofa Dębka?
Na razie krótko się znamy, krótko, ale intensywnie, bo <laughs> trenujemy mocno od samego początku. Poznajemy się, Trener jest konkretny w swoich działaniach, przedstawił nam już wizję, jak to mniej więcej ma wyglądać. Z każdym treningiem gdzieś tam jakieś nowe bodźce nam podsuwa, nowe elementy gry i myślę, że się dotrzemy i będzie to fajnie wyglądać na początku czerwca.
Zatem trzymamy kciuki, aby wszystkie te wasze cele się spełniły i z niecierpliwością czekamy na pierwszy mecz wyjazdowy z drużyną GKS-u Tychy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.